Dziewczyny, zapraszam was na moją imprezę, która odbędzie się jutro o godzinie piętnastej. O, to super! Jeszcze się waham, czy zaprosić Bineptap i Lilę. Nie wiem, twój wybór. Właśnie. Siadajmy już, bo zaraz dzwonek. Dobra. Drrrr. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry, proszę pani. Dzisiejszy temat to pierwiastki chemiczne. Przepiszcie temat do zeszytu. Zróbcie zadania na stronie dwudziestej. Czas start. Czy wszyscy już skończyli? Tak, proszę pani. Tego nie rozumiem. Mówisz, Lilo, że ja to bardzo dobrze rozumiem. Że się okaże się na sprawdzianie. Zaraz dzwonek! Zbiorę ćwiczenia. Drrrr. Dzwonek! Muszę to zrobić. Uwaga wszyscy, zapraszam całą klasę na moją imprezę urodzinową, która odbędzie się jutro o godzinie piętnastej. Co kupimy? Coś obrzydliwego. Hehe, no. Ej, co wzięliście? Bo ja wzięłam krople od syrania. O, ja wzięłam ryby niby. Miska jest normalna, ale ryby są jakieś, nie wiem, mama mówiła, że jakieś niedobre i żebym ich nie brała. Więc je wzięłam.
A ty, Bina, co wzięłaś? Hyhy, ja wzięłam takie coś, co uwielbiają wszystkie miałkowate koty. I albo jej siostra, albo ona zje to, bo to jest niedostępne praktycznie w sklepach. Mój tata U U A pracuje tam, w takiej firmie. Właśnie się nazywa U U A. Y, I ten, i te U U A robi bardzo te jedzenie, które można kupić tylko w, w, w ich firmie. Jest ta firma bardzo rzadka. Dobra, dobra, ale przejdź do rzeczy. Co to jest? No to się nazywa tak jak firma. Ła! Powtórzycie? Bina, no powiedz nam, co to jest! No więc to są takie śnieżynki, yy, pod którymi yy, jest bardzo pyszne, pyszna kocimiętka. A oni tego nie wiedzą, bo w oryginale jest co innego robione. Taka jakieś pyszne ciasta, a tutaj jest kocimiętka, a koty szaleją na kocimiętkę, więc raczej wygramy. Dobra, super, idziemy na imprezę. O, cześć Bella i Jessie. Cześć dziewczyny. Ej, mamy dla ciebie prezenty. O, to super. A to bardzo rzadki płyn do kąpieli, do mycia futra. <gasps> Dziękuję. A to ode mnie. Szkarłatna perła. <gasps> Skąd ją masz? Dzięki, Jessie. Muszę ci... Rozgoście się. Witam was. Cześć, Bella. Przyniosłam ci książkę o mitologii greckiej. Musisz się trochę pouczyć, dziękuję. A ja przyniosłam ci bardzo fajną lornetkę. <gasps> Dziękuję. Rozgoście się.
Cześć, Bella! Cześć!
Cześć, chłopaki.
Przyniosłem ci aparat w bardzo brzydkim kolorze.
Aps to ładny kolor, dziękuję.
Proszę. Ja przyniosłem ci deskę do snowboardu.
Ale ładna, znowu w kolorze różowym. Dzięki, rozgoście się. Cześć, Bella. Cześć, chłopcy. Mam dla ciebie najfantastyczniejszy prezent na świecie. Szczotkę do mycia pach. Yy, dziękuję. Jak chcesz, to mogę opowiedzieć ci instrukcję. Bierzesz jakiś płyn, obojętny jaki, najlepiej najdroższy jaki masz. Nakładasz multum płynu. Ja tak to robię, mama mówi, że trochę za dużo, ale moim zdaniem multum płynu jest bardzo git. A później bierzesz, yy, rozszerzasz rękę i szorujesz, szorujesz po tej paszce. Mam nadzieję, że ci się spodoba, bo dla mnie super produkt. Też mam dla ciebie szczotkę, ale ja mam do czesania futra.
<laughs> Dziękuję, chłopcy, możecie się rozgościć. Ach, ale wygodnie. Mm, bardzo pyszne.
Daj mu, daj mu! Mam dla ciebie suszarkę. A ja mam dla ciebie kacyszkę do kąpieli.
Baw się z nią fajnie, bardzo lubi, jak się drapieją po brudce. Nie, chłopcy, rozgośćcie się. O, ptak, lila, wina, fajnie, że wpadliście. Dla ciebie prezenty. Oto twoje ulubione rybki. Proszę.
Dziękuję, ptak, nie spodziewałam się tego po tobie.
Jest bardzo fajny keczupik. Najlepiej brać go po kropelce, bo jest bardzo ostry. Dziękuję, Lila. Spróbuję go dzisiaj. Ja mam takie coś nie do dorwania z firmy U A. Mój tata robi taki produkt. Sama wiesz, że nazywa się U A. Jest bardzo rzadki do yy, dorwania i ma pyszne ciasto w środku. Musisz go spróbować. <gasps> Dziękuję, Bina! To najlepszy prezent, jaki dostałam! Bella, przywitałaś już wszystkich? Tak, mamo. Zobacz, co dostałam. Rzadki produkt U A nie do dorwania, ulubione rybki i multum super ketchup z firmy najlepszej, nie wiem jak już się nazywa. Chyba Xinhua. <laughs> Ale będzie ubaw, jak będą srać jak niepojęte. No, albo jak będą szaleć i rozwalać wszystkie burgery i to sama Bella. Albo jak będą żygać. Ja zapraszam wszystkich na tort! Bardzo chętnie. Sto lat, sto lat.
Ja żyję, żyję nam.
Sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam!
A kto?
Bella! Dziękuję, nie musieliście aż tak. Mamo, chodź pokroić tort, bo ja nie umiem. <gasps> A co to? U A? Co ten produkt jest rzadki? Pierwsza go spróbuję po torcie. Pycha. A, kaciuchętka. Już zniknął produkt U A. Czas zrobić inny żart. Erik, musisz nam pomóc.
W czym?
Odwrócisz uwagę, a my zrobimy te ryby napoju. Super pomysł.
Cześć dziewczyny, musicie to zobaczyć. Co? Chodźcie szybko. No dobra. Taki produkt U A zniknął. Rozejrzyjmy się.
Czas dokonać dzieła zbrodni. I jeszcze to. Całe dodamy. Ale będą mieli staranie. Hej, udało się. Dobra, jestem głodna. Przynieście mi te marcheweczki. Mm, ale pycha. Uwielbiam marcheweczki.
Kto odciął zasilanie? Muszę sprawdzić skrzynki.
Jak nie wykryto. Odpocznijmy sobie, ale wygodnie. Dobra, napijmy się tych szejków. No.
Muszę do kibla. Ja...
Nie wyjdą stąd, zamknę ich na klucz.
Ochoty na sranie. Ja też. Musimy się tego pozbyć i zrobić sobie miejsce do srania.
Ale winda nas goni dużych hamburgerów! Ha, ja się schowam, wy się wywaliliście!
Och, och, boli mnie brzuch. Mamo, mamo!
Och, coś się dzieje.
Wielkie nieba!
Uwaga wszyscy, impreza odwołana. O nie, najadła się koci miętki. To się!
Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami. Musicie koniecznie subować i lajkować, jeżeli chcecie dowiedzieć się o lepszych wybrykach Biny, Ptap i Lili. Cześć!